Są osoby, które miesiącami, a nawet latami borykają się z problemami w żołądku. Stany zapalne na śluzówce, nadżerki, wrzody, helikobakter pylori i tak naprawdę nie wiedzą, co można z tym zrobić, a przecież w zaledwie kilka tygodni w sposób naturalny problemu można się pozbyć. I jest to niezmiernie istotne, żeby tego problemu nie lekceważyć, bo jeżeli w żołądku pojawiają się problemy, to żadne leczenie objawowe nie pomoże. Ono może złagodzić objawy i wydaje się, że wszystko jest dobrze, ale jeżeli nie usuniemy przyczyny, to będzie zaburzony cały proces trawienia, bo przecież żołądek to jest początek układu trawiennego. I jeżeli tu nie ma porządku, to po pierwsze, źle się trawią pokarmy, przede wszystkim białka. Po drugie, nie wchłaniają się substancje odżywcze, takie jak żelazo, cynk, wapń, witamina B dwanaście. Zaburza się flora bakteryjna, zarówno w żołądku, jak i w jelicie cienkim, i w jelicie grubym. Może się rozwijać SIBO, może się rozwijać dysbioza, może pojawiać się grzybica w układzie pokarmowym. A jeżeli już w układzie pokarmowym się pojawiły problemy, to znaczy w jelitach pojawiły się problemy, no to później mamy problemy z kośćmi, stawami, układem krążenia, sercem, z mózgiem, z psychiką, z odpornością, z chorobami autoimmunologicznymi, z chorobami skóry. Wszystko, wiadomo, zaczyna się w jelitach, ale jelita też są uzależnione od tego, jak trawi nasz żołądek. Zobaczcie, jak ważne, żeby nie lekceważyć tego problemu i nie stosować tylko i wyłącznie leczenia objawowego. Natomiast jak wygląda takie tradycyjne leczenie? To, co zwykle się poleca na różnorakie problemy żołądkowe, to trzy grupy produktów. Inhibitory pompy protonowej to są te, które obniżają zawartość kwasu solnego w naszym żołądku. Drugie to są niesterydowe leki przeciwzapalne i trzecie to są antybiotyki. Zwykle takie trzy grupy produktów się stosuje, żeby te stany zapalne w żołądku usunąć. No i jaki jest efekt? No jeżeli mówimy, że ludzie się borykają miesiącami i latami, no to efekt najczęściej jest żaden. Ja, oczywiście czasami te leki są potrzebne, ale na krótko. Leczenie powinno polegać właśnie na tym, że bardzo króciutki okres było stosowane, usunęło problem i człowiek jest zdrowy. Ale czy tak rzeczywiście jest? Zobaczcie, jak człowiek weźmie nawet antybiotyk, no na przykład helikobakter pylori, oczywiście antybiotyki są podawane. Jeżeli to była krótka e, terapia, takimi antybiotykami, do tego obowiązkowo probiotyki i później długoterapia probiotyczna na odbudowę. Jeżeli to było krótkie leczenie i człowiek jest zdrowy, no to super, jest ok. Ale najczęściej jest jeden, drugi, trzeci antybiotyk i to nie pomaga, a antybiotyki wyniszczają florę bakteryjną, no i kółko się zamyka. Zaburzona flora bakteryjna, stany zapalne, zaburzenia trawienia, kolejny antybiotyk i tak na okrągło. Problem nie znika, tylko się pogarsza. Niesterydowe leki przeciwzapalne, to już mówiliśmy z Wami na kanale, to jest w ogóle taka grupa leków, która wywołuje niesamowite zmiany w ogóle w naszej florze bakteryjnej, niszczy nam mikrobiotę, a dodatkowo bardzo mocno obciąża i śluzówkę układu pokarmowego, a wydawałoby się przecież przeciwzapalne, tak? I obciąża bardzo mocno wątrobę. No ale jeżeli chodzi o leki obniżające zawartość kwasu solnego, no to w ogóle wiemy, że wyniszczają organizm całkowicie. Ludzie nie wiedzą o tym i stosują te leki naprawdę bardzo długo. Niektórzy to przez kilka miesięcy, a czasami nawet kilkanaście miesięcy biorą te leki. I zobaczcie, leki, które obniżają nam zawartość kwasu solnego, powodują co? Że absolutnie nie trawią się białka, a one i tak się nie trawią przy stanie zapalnym żołądka, a tu jeszcze taki lek wchodzi. Zaburza się flora bakteryjna, powstają stany zapalne, nie wydala się odpowiednio żółć, nie zamykają się w odpowiedni sposób wszystkie zwieracze, żółć z dwunastnicy dostaje się do żołądka, wywołuje zmiany, stany zapalne, nadżerki, wrzody. No to co to za leczenie, jeżeli ono daje takie skutki uboczne? Tylko że człowiek, który stosuje takie leczenie, bardzo często na początku szczególnie odczuwa, że jest poprawa. No bo przecież jeżeli jest stan zapalny lub jakieś nadżerki i nagle obniży człowiek zawartość kwasu solnego, no to kwas solny nie będzie już tak podrażniał te i tak chore miejsca. No i wydaje się, nie ma bólu, nie ma pieczenia, no to jest świetnie, ale to jest tylko na chwilę, bo później ten stan będzie już tak poważny, że już w ogóle nic nie będzie pomagało, a trzeba podejść do tego zupełnie inaczej. I zobaczcie, jeżeli mówimy po kolei, jeżeli ktoś ma rozpoznanie helikobakter pylori, zaburzenie flory bakteryjnej, no to jasna sprawa, te bakterie, które nie powinny być w żołądku, bo one tam się namnożyły. Wiadomo, helikobakter każdy z nas ma, to jest część naszej flory e, takiej normalnej, ale jak się rozrasta w dużych ilościach, no to już nam nie jest potrzebny, bo staje się chorobotwórczy i rzeczywiście mocne stany zapalne i wrzody powoduje. Dlatego my możemy zastosować na przykład olejek z oregano. Przecież to jest naturalna substancja o udowodnionym działaniu bakteriobójczym i nawet są badania, które pokazują, że na helikobakter pylori działa bardzo, bardzo skutecznie. To jeżeli chodzi o działania takie bakteriobójcze, ale nie tylko Olejek z oregano. Słuchajcie, może dla kogoś będzie zaskoczeniem, ale miód. Nasze babcie na wrzody żołądka i nadżerki zawsze stosowały miód. Teraz, owszem, mówimy o ograniczaniu cukru, mówimy o cukrzycy, insulinooporności i tak dalej. I już tak dużo mówimy o tym, że pod to wszystko też podpada nam miód. Ja nie mówię o tym, że jeżeli ktoś ma insulinooporność i cukrzycę, to miód musi stosować, bo jest, są, są jeszcze inne substancje, ale ogólnie w medycynie naturalnej od wieków miód był stosowany jako środek bakteriobójczy, hamujący namnażanie się Helicobacter pylori i przyspieszają, przyspieszający gojenie się wszystkich ran, wszystkich śluzówek. Dlatego on dodatkowo jak najbardziej może być stosowany. Zwykle się stosuje jedna łyżeczka na szklankę wody, wymieszać, dać temu postać przynajmniej te piętnaście minut i później w takiej postaci raz dziennie to się wypija. Ale owszem, to już jak ktoś nie może, nie chce, no nie ma przekonania, pamiętajcie, jest kurkuma. Kurkuma, która ma niesamowite działanie bakteriobójcze i przeciwzapalne i też przyspiesza regenerację. Można ją stosować w formie złotej pasty. O tym jest film na moim kanale, jak pastę taką przygotować. Pamiętajcie, że są pewne zasady, żeby kurkumina zawarta w kurkumie była przyswajalna. Także zobaczcie, jeżeli ktoś jeszcze nie wie. Albo można stosować gotowe preparaty, gdzie jest ekstrakt, wyciąg, może być rozpuszczony dodatkowo w oleju lub może być sproszkowany ekstrakt kurkuminy z piperyną połączony, jak najbardziej można w takiej formie też stosować. Natomiast jeżeli wrócimy do leków obniżających mm, kwasy żołądkowe, czym możemy je zastąpić? Bo na przykład, jeżeli ktoś ma wrzody, ktoś ma nadżerkę i tak bardzo odczuwa ten ból i to pieczenie, no to z jednej strony mówimy, że nam, żeby żołądek dobrze pracował, to trzeba go dobrze zakwasić. Ale takie osoby nie mogą sobie zakwaszać żołądek ani sokiem z cytryny, ani octem jabłkowym, no bo tu odczuwają niesamowite pieczenia. Nie mogą takich naturalnych substancji stosować. Muszą do nich wrócić, żeby dobrze zakwasić sobie żołądek, ale po tym, jak usuną stan zapalny i wygoją, wygoją śluzówkę. A co goi śluzówkę? My z Wami dziś porozmawiamy o takich paru produktach spożywczych, które można zażywać, bo jasna sprawa, że dieta to jest podstawa. Ale przede wszystkim zwróćmy uwagę na to, że w ogóle niejedzenie niesamowicie pomaga. Właśnie niejedzenie, taki post, głodówka przez dłuższy czas, przez kilkanaście godzin. Dlatego mówimy najczęściej o poście przerywanym, jeżeli chodzi o dolegliwości szczególnie układu pokarmowego. I post przerywany, taki szesnaście na osiem, gdzie okno żywieniowe to jest tylko osiem godzin, a szesnaście godzin człowiek nie je, to jest niesamowita pomoc, jeżeli chodzi o problemy żołądkowe. W tym czasie, kiedy człowiek nie spożywa pokarmu. Po pierwsze, Kwasy solne nie będą w takim stopniu się produkować, jeżeli my utrzymujemy przez kilka dni taki post przerywany. Będzie obniżała się w naturalny sposób zawartość tych kwasów solnych. Nie ma pokarmu, jak żołądek do tego się przyzwyczaja, że my nie wrzucamy tam coś non-stop, no on to też te kwasy solne tak produkować nie będzie. Natomiast dodatkowo w momencie, kiedy my nie spożywamy pokarmy, nasz organizm odpoczywa od procesu trawienia, on włącza wszystkie procesy regenera- regeneracyjne i naprawcze i przyspiesza właśnie regenerację i odbudowę komórek. Dodatkowo, jeżeli my nie wrzucamy non-stop jedzenia, a jedzenie dla nas to jest między innymi energia. Jak organizm, nasze komórki energii nie dostają, to też włącza się w nich taki pewien mechanizm, kiedy one zaczynają produkować, tworzyć dodatkowe mitochondria wewnątrz komórki. Pojawiają się nowe mitochondria, to są takie stacje produkujące energię wewnątrz komórki. I w ten sposób odnawia się życie tej komórki. Komórka odmładza się i też się regeneruje. Także taki post przerywany, on wpływa ogólnie na redukcję stanów zapalnych, na poprawę funkcjonowania żołądka, na redukcję w ogóle różnych zaburzeń w naszym organizmie. Także post przerywany jest niezmiernie tu skuteczny. Jedynie, że trzeba pamiętać, że w czasie tej przerwy szesnaście godzin niejedzenia my możemy pić różne napoje. To może być woda, herbata, kawa, zioła. Nie może być dodawane do tego żadnego cukru, nie może być dodawane mleko i jeżeli chodzi o problemy żołądkowe, to nie stosujemy kawy i czarnej herbaty, bo ogólnie, jeżeli jest post przerywany, kawa, herbata czarna są dozwolone, ale nie wtedy, kiedy jest stan zapalny na śluzówce żołądka, bo będą jeszcze dodatkowo pogłębiać ten stan. Napoje bardzo dobrze, jeżeli będą ciepłe, ani zimne, ani gorące, tylko ciepłe w tym czasie, kiedy nie spożywamy potrawy. Po pierwsze, napoje pomagają też w procesie detoksykacji, w procesie regeneracji, ale tamują nam też to poczucie głodu, także człowiekowi wtedy tak jeść się po prostu nie chce. I stosować go trzeba, taki post, co najmniej cztery tygodnie, a lepiej od sześciu do ośmiu tygodni, żeby poczuć efekty. Ale sześć do ośmiu tygodni to nie miesiące i lata. I to jest jeden z bardzo ważnych elementów, oprócz tych substancji, o których wspomniałam. Natomiast jeżeli chodzi o dietę, myślę, że wiele osób wie, że nie spożywamy pokarmów y, ciężkostrawnych, smażonych, wędzonych, bardzo pikantnych, które będą dodatkowo podrażniać taką śluzówkę, gdzie jest stan zapalny.
Natomiast produkty, które powodują produkcję takiego delikatnego śluzu powlekającego, terapeutycznego, które będzie nam łagodził te objawy. Na przykład siemię lniane, które można zmielić, zalać gorącą wodą, odczekać, żeby utworzył się taki kisiel i takie siemię lniane jeden, dwa razy dziennie można spożywać. Pamiętajmy tylko, że jeżeli spożywamy siemię lniane i jeszcze raz dużo wody. Wodą ciepło można to popić i w ciągu dnia jeszcze wodę ciepłą pijemy. Lukrecja też niesamowicie się sprawdza ze względu na to, że ona ma działanie bakteriobójcze, udowodnione na Helicobacter pylori, ma działanie przeciwzapalne i też powoduje produkcję tego ochronnego śluzu. Dodatkowo bardzo dobrze będzie działał sok z surowej kapusty. O tym, jak prawidłowo zrobić i pić sok z surowej kapusty, ja mówiłam w innym nagraniu. Koniecznie go zobaczcie. Poleca się nawet pół litra takiego soku wypijać w ciągu dnia, można nawet troszeczkę więcej, ale nie od razu, że człowiek nigdy w życiu tego nie pił i teraz będzie duże ilości soku pił, no to może pojawić się taka reakcja jelitowa, że może się rozwinąć biegunka. Tego chcemy uniknąć, dlatego małymi porcjami, ale jak obejrzycie filmik, to wszystkiego dokładnie się dowiecie. I oczywiście bardzo ważne są probiotyki. Przy tym, że pamiętajcie, że probiotyki, one są różne. I są probiotyki stosowane specjalnie, żeby odbudować florę bakteryjną w układzie pokarmowym w jelitach, a są takie, które nam potrzebne, by odbudować florę bakteryjną w żołądku. I dlatego zwracajcie uwagę, jakie probiotyki kupujecie. Teraz coraz częściej na rynku się pojawiają probiotyki, które wykorzystują taką technologię mikrokapsulacji. To one akurat w przypadku żołądka nie są polecane. Dlaczego? Mikrokapsulacja to jest wtedy, kiedy zamknięte bakterie probiotyczne w specjalną kapsułkę, która rozpuszcza się dopiero w jelitach, żeby pominąć właśnie takie działanie niekorzystne na bakterie, zarówno kwasu solnego, jak i żółci, i kwasów trzustkowych w jelicie cienkim. Dlatego dopiero w jelicie grubym rozpuszczają się te otoczki i tam się uwalniają bakterie. Natomiast kiedy my mówimy, że my chcemy odbudować żołądek, to my potrzebujemy takie bakterie, które nam w żołądku zrobią porządek. Ja najczęściej stosuję ten zestaw żołądkowy i jego polecam z Menarum. Link Wam wrzucę w opisie pod wideo, jeżeli ktoś będzie zainteresowany. Taki probiotyk, który właśnie na żołądek jest dedykowany. I to jest taki początek, który powinniśmy zrobić. Natomiast pamiętajmy, że naszym celem na początku jest usunąć przyczynę. Jeżeli przyczyną jest helikobakter, no to trzeba usunąć helikobakter. Stosują się naturalne substancje, które są w stanie to zwalczyć. Jeżeli jest problem z dietą, no to trzeba to wyregulować. Alkohol, papierosy trzeba usunąć. Jeżeli tam jest mocny stan zapalny, to trzeba go Też zlikwidować i dlatego mówimy tam o kurkumie, o tym samym oregano, które też ma to działanie przeciwzapalne. Natomiast później, jak przyczyny zlikwidowaliśmy, nie ma już tych niekorzystnych objawów, które pojawiały się przy takich dolegliwościach, to teraz trzeba tak odbudować śluzówkę, żeby te problemy później nie wróciły do nas. I dlatego podstawą tu już będzie zakwaszenie żołądka. O zakwaszeniu żołądka też osobny filmik. Mówiłam, w jaki sposób i po co to robić, ale myślę, że wiele z Państwa to wie, bo można wykorzystać zarówno sok cytrynowy, jak i ocet jabłkowy. I to w niedużych ilościach można zaczynać stopniowo po małej łyżeczce octu na szklankę takiej letniej wody i pić to przynajmniej raz dziennie na początku. Jak poobserwujecie swój organizm, że dobrze tolerujecie, dwa razy, jak dobrze tolerujecie, to można przed każdym posiłkiem, to znaczy trzy razy dziennie, no bo tyle powinniśmy posiłek spożywać. Pamiętajcie też, jeżeli chodzi o dietę, to przynajmniej te cztery godziny odstępu między posiłkami być powinno. Trzeba odciążyć żołądek, nie można do niego non-stop coś dorzucać, trzeba dać mu możliwość strawić pokarmy, przesunąć je do jelita cienkiego i później chwilę odpocząć, żeby ten żołądek jednak czasami też bywał pusty. To jest bardzo istotne. Ogólnie, jeżeli mówić o pustym żołądku, to on wpływa nie tylko ten proces, kiedy żołądek jest pusty i odpoczywa, nie tylko na regenerację jego śluzówki, a na regenerację całego naszego organizmu. Mam nadzieję, że te wskazówki były dla Was użyteczne i jeżeli ktoś boryka się z problemami żołądkowymi, to napiszcie o tym w komentarzu i jeszcze raz sobie przeglądnijcie, zróbcie notatki i do, zastosujcie, żeby po prostu tego problemu się pozbyć, bo inaczej rozwiną się już większe konsekwencje w układzie e, naszym trawiennym i w jelicie cienkim, i w jelicie grubym. Dziękuję Wam serdecznie, życzę dużo, dużo zdrowia i do zobaczenia w kolejnych nagraniach. Z Wami była Natalia Samarec.